Siemaneczko, widzę, witajcie na moim kanale, jestem Amanda, z mną oczywiście jest Lenka i dzisiaj idziemy święcić jajeczka.
Hejka.
Tylko że nasze jajeczka póki co wyglądają słabo, musimy je ładnie ozdobić.
Słabo.
Ale na samym początku oczywiście chciałam z wami się przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby na bieżąco wpadać na mojego Instagrama i na mojego TikToka. No i zapraszam na kanał do Lenki. No a teraz możesz pokazać.
Dobrze. E, tu są e, takie min, minki, różne minki. Tutaj jeszcze są jakieś malutkie. No. A farby nie mamy, to, to będziemy tylko minki naklejać?
To są... No.
A ja chcę rysować.
Ty to mogłaś mi mówić wczoraj.
Ale to możemy mazakami.
Mazakami wszystko, one potem mogą się podbijać i będą brudne.
Ale ja chcę malować. Ja ciągle na to czekam.
Przecież wczoraj przyszłam i powiedziałam, kupiłam tatuaże na jajko, będziemy mieli takie pisanki i powiedzieli ok. Super, jeszcze sobie szach, jakąś minkę zrobiłaś. I co, i teraz zmiana? Ja nie mam, no mogłaś mówić, to bym kupiła jakieś barwniki w ogóle. I bym w ogóle białe jajka wtedy kupiła, bo ja kupiłam te pomarańczowe jakby, czy tam beżowe, nie wiem jaki to kolor.
No dobra.
Mogą być całe minki?
No.
<laughs> Nie rozczarowałam Lenę. Przepraszam, za rok będziemy malować, dobra? Yy, są to tatuaże bez instrukcji, ale podejrzewam, że skoro to tatuaże, to będzie tak samo to działało, kiedy, nie wiem, robimy sobie tatuaż, no nie wiecie. Czyli mam przygotowaną wodę tutaj w miseczce i mam przygotowaną ścierkę, którą będę, wiecie. Ale mi się podobała ultra ta pandusia.
Ej, ja mam jedną minkę zaklepaną.
Ta tutaj, to ją biorę ja.
Nie, ja mam jedną minkę zaklepaną. Jaką bierzesz?
Tą pandę taką.
Uff, to ja mam inne, ja mam w tym.
Czy ja nie wiem, czy to jest panda, mi się kojarzy, że to jest pandą.
Mam mazaczki.
O i właśnie, bo pisaliście mi w komentarzach, że wczoraj nie pokazałam na filmie mazaki, które kupiłam. I to były takie mazaczki.
Tak, bo nie!
A zapomniałam pokazać.
Te są moje stare, ale z tej samej firmy, te mi mama kupiła. Te były w kartonie, żeby, bo oni będą chcieli kupić to, co będą myśleli, że ich oszukałaś.
Aha. Aha, dobra, no to tam.
Ja was dbam.
Okej, ja próbuję robić pierwszy tatuaż i mam nadzieję, że go nie popsuję.
Ja biorę jajo.
Próba, czy to ten tatuaż wyjdzie. Mm, powiem wam, że nie wiem.
Nie, bo nie ma ręcznika papierowego.
No to papier weź, mówię.
Nie.
O nie, oko chyba będzie miała popsute. To jest pierwszy mój tatuaż na jajku, więc...
Mogę gąbeczkę?
O, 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 coś wyszło.
Daj to.
Czekaj, bo... Dobra, chyba mamy. O Jezu. <laughs> Patrz jak to... Okropne to jajko. Patrzcie.
No nie wygląda wcale tak ładnie, jak miało wyglądać.
Ja rysuję tylko jedną stronę, bo i tak będą tak położone, to będzie widać jedną stronę, a nie drugą. Big brain.
Boże. Moi znajomi już wszyscy widziałam na Facebooku pisanki przygotowane mieli wczoraj. Ale my oczywiście nie. U, ale kapło.
No po co? Co tam się nie śpieszyć? Jezu, ale te jajko brzydkie.
A jeszcze o piętnastej mamy urodziny u Jeremiego.
Ej, racja, zapomniałam o urodzinach.
No.
Ej, dobra, to ja też muszę jakiś prezent przynieść.
No przecież masz ze mną prezent dla
No ale nie, ja, ja go daję, bo będzie, że ode mnie.
Dobrze. Niech będzie. Niech ci tak będzie.
No co ty robisz? Czy ty odrywasz?
O. Nie, bo mi się poś... O, o, to jest o wiele ładniejsze, jak ma te brwi. A tamten może...
<laughs> Jaki śmieszny.
Ej, no, co? Patrzcie. To o wiele fajniejsze wyszło.
Wiesz co, ja chyba wezmę te tatuaże.
<laughs> Masz. Nie to, masz ścierkę.
<laughs>
Widzicie, coś mi nie wyszło, widzowie.
Au!
<laughs> Przepraszam. Nie co mam teraz zrobić?
Nie wiem.
Muszę ten tatuaż mu zmyć. No masz, a ty sobie musisz ją zmoczyć.
Aha.
Trzymaj tutaj. Dobra, pokaż, jak ty pomalowałaś tym maza- ale pomalowałaś. Dobra, ja maluję w takim razie tutaj w ten jajko mazakami.
Wiem, pięknie. Piękna pisanka. Ja też robię teraz pisankami.
Ej, bo jajka nam spadną! Eee, wiecie co? Piękna jest. Jest ładniejsza niż te tatuaże, <laughs> szczerze mówiąc.
Nie. Ładna jest, ale tatuaże są lepsze trochę. Ja rysuję marchewkę zgapiej.
A ja maluję drugiego królika, tylko teraz będzie facet i to będzie dla tej mojej króliczycy. Ojej, nie widać.
Tamta była dziewczyną?
Tak, bo była czerwona. Facet jest zdecydowanie brzydszy, ale ja potrzebuję jeszcze moją kobitkę.
Pokaż.
Czekaj, bo to, tu ci pokażę.
Nie no, ładniejszy niż kobitka.
Nie, zaraz, kobitka jeszcze będzie miała rzęsy, widzowie. Bo pomyślałam, że jak króliczyca może być bez rzęs.
Uuu, Jack, Jack.
To jest ona, on ma trochę zeza, ale to nic. I patrzcie, bo tu musi stać obok siebie i on patrzy na nią. Widzicie to? To była <laughs> moja wizja, dobra.
Pokaż.
Zobacz. Hej, piękna. Usiądziesz obok mnie w koszyczku? No pewnie. Zaraz do was wrócimy i pokażemy wam nasze pisanki. No i tak się prezentują, widzowie, nasze pisanki. No czy są najpiękniejsze na świecie? No oczywiście, że tak.
Dobrze, szukajmy koszyczek, on jest piękny. Yy,
Dopiero wyjmij wszystko z tego koszyczka może.
tak, mamy bukszpan.
Bukszpan. Z gumeczką.
To mamy popielniczkę na przykład i solniczkę.
No.
Polniczkę?
Pieprzniczkę. No.
Aha, bo ja powiedziałam popielniczkę.
<laughs> Dobra, y, ładujesz do koszyczka? Masz, teraz możesz pokazać, jak wygląda nasza baba z kurczakiem.
Ja! Tak, a to było fajne, bo to było kupione w eklerku i to było połączone z kurczaczkiem.
No i musisz dać teraz do koszyczka ładnie. Bo te wszystkie te rzeczy musisz zmieścić do koszyczka.
Gdzie ja chcę zjeść?
No, teraz nie.
No nie, ona jest do święconki.
Tak to mam położyć?
Nie, nie. Taka zakrętka czerwona tam powinna leżeć gdzieś. I łyżeczka. <laughs> I daj trochę tego chrzanu łyżeczką do zakrętki. To co, ciekawe, czy sól też chciała tak włożyć, widzowie. No nie, daj, dobra, ja nałożę tego chrzanu.
Ale to śmierdzi. Czyli to mam wrażenie, że też tak.
Nie. A co to jest, Lena? Co trzymasz teraz w ręku?
E, to jest pieprz.
No, to jest pieprz. I powiedz mi, po co kupiliśmy to żółte?
Zielony! A...
Schowaj na razie chrzanik do koszyczka.
Nie ty.
No, co ty chrzanu się boisz? Mamy mały koszyk, musimy to tu pomieścić.
Dobra, ale on śmierdzi.
Pół bułeczki, bo ja geniusz, yy, w ogóle nie kupiłam pieczywa, ale dobrze, że miałam bułkę.
Tak? Tak czy jedna połowa?
Nie, jedną połówkę daj, bo mamy za mały koszyk.
Większą. Żeby była więcej tego.
Czego?
Tak, tak, puch, puch, Bóg robi. Czy nie, znaczy ten, ten ksiądz tak. Puch, puch, puch. Ten sypie tak, no.
Tak, tylko żebyś pomieściła to wszystko.
Pięknie.
Dobra.
Teraz kiełbaska. Kiełbaska.
Kiełbasa, ale o, odetniemy kawałek, tylko mniejszy kawałek damy kiełbasy. Czy, czy taki duży?
Duży.
Duży?
Ja lubię.
Tak.
Tak.
<laughs> A no tak, bo Lena jeszcze pewnie będzie chciała zjeść w kościele trochę tej kiełbasy. No tnij. Ciekawostka, jak ja byłam mała i właśnie szłam święcić koszyczek, to też zawsze jadłam kiełbasę, tylko ja moczyłam ją w chrzanie.
Czemu?
No bo ja lubię chrzan.
Aha, chrzan!
No nie wysyp tylko tej soli.
Nie, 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 nie tym razem. <laughs> Jak wszystko. Mało to się zmieści. Ale odsuń się, chrzanie. No ja się kiełbasą. Czekaj.
Chyba za duży ten kawał kiełbachy.
O nie. Czekaj, ta kiełbasa się pierw daje. Od razu to ma jakiś sens. A serwetka?
A jajko?
A serwetka?
Serwetka na końcu. Żeby...
Aha, ona się przykrywa.
No teraz jajko musisz wziąć jedno.
Dobra, są najładniejsze.
Nie, nie, nie wiesz najładniejszego, musisz je obrać do połowy.
Ale jakie jedno? Przecież jest ta pani, która się na niego patrzy. Pan.
No ale to weź jakieś jedno, musisz je obrać do połowy.
Dobrze, jak jest brzydkie. No to te, to te, bo jest brzydkie.
I ma najmniej zresztą. No, postukać o stół, obrać. I do koszyczka. Teraz ozdób y, gałązkami bukszpanu. Powkładaj gdzie chcesz. Ile chcesz, tyle sobie powkładaj tego bukszpanu.
Ja mam plan, jak to zrobię.
Mhm. Będziemy mieli zielony koszyk, widzowie. Proszę.
<laughs>
Chyba za dużo tego bukszpanu. Ładnie i serwetkę zobacz. Cicho, Kloisia. No i ta zaj serwetkę?
Czekaj, ja mam plan, trochę duża ta serwetka.
No dobra, już bez przesady. A ty masz ją na lewą stronę w ogóle. Tak jest dobrze.
O!
I popatrz.
No pięknie, i się idzie.
Idziemy święcić jajka?
Daj, mogę zrobić przebitki?
No pewnie, na tym brudnym stole.
Tak.
<laughs>
Du, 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 du. Wszystkiego najlepszego z okazji świąt.
Wielkanocnych zdrówka, spokoju,
Pieniądze.
szczęścia. I y, widzimy się z wami jutro przy szukaniu jajeczek i przy otwieraniu prezentów. A my się teraz zbieramy i jedziemy święcić koszyczek.
Koszyczek. Super, bye!
Pa!
Bye.